Cześć, siemanko, witam w trzecim odcinku z Omsi 2. Dzisiaj będziemy sobie jechać trasę. Wygrałem sobie nową mapę, nazywa się Karbowo. Polska mapa. Autobusik też jest z tej mapy. ZKM Karbowo. No i co, nie przedłużając, będziemy jechać tą trasę. Trasa 130. Nie wiem dokładnie, jak ona się jeszcze zwie. Zaraz zobaczymy. Linia 130, trasa Dni Powszednie 2. Początek Literacka, koniec Nicości Karbowskie. Słyszałem, że mapka naprawdę warta uwagi. Sprawdzimy. Dobra, ustawiamy. I teraz tak, nie wiem, czy ja to będę potrafił ustawić. 0, 130, 0. O, już coś źle. 0, 130, 0? Nie, bo to będzie 13. 100, 130, 0, 0. O, jest 130. Linia road 0, 2. Nicości Karbowskie. Dobrze to ustawiłem? Nicości Karbowskie. Tylko żeby coś się tu jeszcze ustawiło, nie? To było dobrze na tym autobusie, żeby coś było napisane. <laughs> A to nie działa? To co się bilety sprzedaje? Ulgowy, senior, całodzienny. O, tu nic się nie da napisać w ogóle. To tylko... A jak oddruk bilet? Aha. Czyli wybieram jaki i druk idzie, tak? Dobra. Nie wiem, ustawiłem sobie linię, tak? Nicości Karbowskie. Jeszcze raz wybiorę linię. Przystanek końcowy, Nicości Karbowskie, tak? Tak. Szkoda, że nie jest wyświetlone na autobusie. Nie wiem, czy ludzie będą wsiadać w takim razie. Ja to zaraz sobie sprawdzę wszystko. Światełka włączamy. Podjedziemy sobie na przystanek.
Podjedziemy sobie na przystanek. Gdzie jest pierwszy przystanek? W lewo. 130 w lewo. O, tu jakiś model się nie wgrał samochodu. Jakiś przezroczysty samochód. Sorry. Przezroczysty samochód jakiś tu jeździ. Ustawiłem w OBS-ie lepsze nagrywanie. Mam nadzieję, że lepsza jakość będzie. Czy ci ludzie będą chcieli wsiadać do mojego autobusu? No tylko rozkmin, jak tu się drzwi jeszcze otwiera. Bo się nic nie chce otworzyć. Może trzeba w dół? Czekajcie, bo już mnie denerwuje. Już widzę, że mnie coś... Muszę kawałek odjechać, bo... Jak tu się drzwi otwiera? Teraz wam awaryjnie jakoś otworzę te drzwi. Drzwi nie działają? Jak mi przykro. Nikt nie wsiądzie. Mamy jeszcze 15 minut. To mamy 15 minut na rozkminę. O co tu chodzi? Czemu drzwi się nie chcą otworzyć? O, no i gitara. To a te z tyłu się nie otwierają. Dlaczego tak? Nie wiem, tylko z przodu się otwierają. No to jest blokada drzwi, tak? O, niby się otworzyły. Aha. Ale czemu się tak szybko zamykają? Tego nikt nie wie. Dobra. Dobra, dlaczego oni nie wsiadają? Ano dlatego, że pewnie napisu nie ma na autobusie. Coś tu się pokićkało kompletnie. A spróbujemy tutaj wpisać. Jeszcze raz. O, coś chyba z tym autobusem jest nie tak, wiecie? Dobra, przesuniemy sobie czas do 15:28.
<clears throat> Czy to jest przystanek literacka? To musi być ten przystanek. Dlaczego ludzie nie chcą wsiadać? Zapewne przez ten napis. Zaraz to rozkminimy. Dobra. Dobra, jedziemy na następny przystanek. Może tam wsiądą. Zaraz wszystko obczaimy. Oj, trochę po krawężniku. No, oddałem czadu teraz. Nie no, oni nie będą wsiadać, póki tego napisu nie będzie na autobusie. A nie, wsiadają. No to wszystko dobrze jest. Gitarka. Coś po prostu na pierwszym przystanku nie chcieli wsiadać i tyle. <clears throat> Czyli wszystko dobrze jest. Jedziemy sobie traskę. Zaraz tylko sprawdzę, czy wszystko się nagrywa. Dobra, chyba się nagrywa. Odjeżdżamy z tego przystanku 31 po. Możemy chwilę sobie postać. Ale fajnie, jestem podjarany. Pierwszy raz polską trasę jadę. Powinienem mieć gdzieś zapowiedzi, ale nie wiem, jak się włącza zapowiedzi w tym autobusie. Nie wiem, czy to jakoś specjalnie trzeba włączać, czy... Nie wiem. Zapowiedzi były wgrane, ale najwidoczniej nie działają. Albo nie potrafię ich włączyć. Galeria Karbowska.
Skręcamy sobie w prawo. Czyli ja mam przejechać prosto między tymi samochodami. Dobra, damy radę. Już widzę, że tutaj przystanki nie są chociaż tak, wiecie co. Nie ma ich aż tak dużo jak... O Jezu, nie dużo. Co ja mówię? Że przystanki nie są tak na... Zbyt niska temperatura. Że dużo przystanków nie ma, no. Zaraz tu puścimy ogrzewanie jakieś. Na pasażerów. Dobra, gdzie jest ten wichajster, co włącza ogrzewanie? Dobra, chyba włączyliśmy. Odjeżdżamy z przystanku. Co do sekundy jesteśmy w rozkładzie. Teksturki, jak widzicie, się nie załadowały dobrze jeszcze. Ładują się, ale to przez to, że pierwszy raz gram tą mapę. Drugi raz już tak nie będzie. Muszę jeszcze w ustawieniach sobie pogrzebać. Jak się za chwilę zobaczę na następnym przystanku jeszcze w ustawieniach coś, żeby się zaczęły ładować te teksturki. No i już się załadowały. CCC, Pepco. <clears throat> Mapa fajnie zrobiona. Nigdy nie byłem w Karbowie, czy jak to się tam nazywa to miasto w sumie. Nie mogę porównać, czy to jest realnie zrobiona mapa, czy fikcyjnie. A, czyli drzwi dwójka i trójka się same zamykają?
No i fajnie. Fajnie. No halo panowie, ja już mam zielone już mam. Gdzie pan stoi na środku skrzyżowania? Co to ma znaczyć? I pan tak samo, co to ma znaczyć? Hej! Halo! Co wy tu robicie na tym skrzyżowaniu? Ja mam zielone. O, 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 o. Driver. O. Cyk. Czy on przeszedł? On wszedł chyba pierwszymi drzwiami i środkowymi wyszedł? Czy to tak było? <laughs> Bo mi się wydaje, że to tak... No tak to wyglądało. <laughs> Wszedł pierwszymi drzwiami od kierowcy, wyszedł środkowymi od razu. Może pomylił te autobusy. Ej, naprawdę? Naprawdę to jest taki korek do skrętu w prawo. A ja się tak rozpędziłem, ja myślałem, że to są samochody zaparkowane na ulicy. No nic, trudno. Jakoś się wepchniemy tutaj. Już nie będę teraz cofał. Jakoś się wepchniemy, jak zielone będzie. <clears throat> Plac Wolności. Następny przystanek. Kurczę, no szkoda, że nie mówi nikt tych przystanków. Zobaczymy, czy możemy się wepchnąć. No możemy. A już jest czerwone. To jakbym się nie wepchnął, to bym tu stał chyba do jutra. Zrobimy sobie screena na miniaturkę do kolejnego filmiku. Trochę łukiem tu zajechałem, tak prawie na krawężnik już. Trochę poprawimy. No wrzucaj. Nie chcę, no sorry. O, teraz weszło. Wszedł. Wszedł bieg.
Oj, wszedłem sobie teraz w zakładkę kontroler. I zlagowało. Kiera. O, ale wycinania będę miał w tym odcinku. Znowu teraz pogrzebałem sobie chwilę w ustawieniach i dlatego tekstur nie widać. <clears throat> Spokojnie, zaraz się powinny załadować. O, patrzcie, McDonald's nawet jest po lewej stronie. <laughs> Ale fajnie odwzorowany. Ale ktoś miał zdolności, żeby takie coś zrobić, namalować. Znaczek orange jest nawet. Salon fryzjerski po prawej stronie. Patrzcie na tego McDonald's. McDonald's.
Fajna mapka, naprawdę fajna. Lepsza od tych wszystkich. Od tych wszystkich Berlinów chyba, nie Berlinów. Tylko jeszcze mam problemy... O Jezu. No zjedz z tego krawężnika. Jeszcze mam problemy z optymalizacją tej mapy. Może to przez to, że OBS-a ustawiłem, żeby ładnie nagrywał. Zobaczę, jak to wygląda na nagraniu. Jak już wrzucę odcinek. Jeżeli nie ma tragedii, to zostawię tak, jak jest. <clears throat> Szkoda, że znowu biletów nie kupują. Szkoda, że nie ma napisu na autobusie. Ale ludzie wsiadają. To jest najważniejsze. Gdzie tą 130 mam skręcić? Ten znak jest tak postawiony, jakbym miał na parking zjechać. Trochę dalej powinien być. Na klawiaturze nie da się tak szybko odkręcać tej kierownicy. Ale fajna, fajna droga. To mi się naprawdę mi się podoba ta droga. Boże, ja tu prawie po krawężniku jadę, to jest tak wąsko. Ale fajna mapka, naprawdę, podoba mi się. Nie mam opóźnień. Wszystkiego szybko nie trzeba robić. Naprawdę fajna mapka do nauki po prostu. Na starcie. Jak ktoś nie jest doświadczony taki, że już musi szybko, wiesz. Drzwi tylko z przodu otwierasz, reszta ci się sama otwiera. Fajny, no, elegancko. Dobra, możemy jechać.
No, ominiemy sobie studzienkę. O Jezu, tu jakieś dziury. Więcej polskich mapek muszę zacząć grać, bo widzę, że są naprawdę eleganckie. Dużo radości sprawiają. Boże, jaki pełny autobus. Patrzcie, tu <laughs> ludzie stoją. W całym autobusie ludzie już stoją, miejsc nie ma siedzących, no. Może za mały autobus wziąłem, powinienem wziąć przegubowy, ale tu przegubowym to ciężko było jechać chyba. Co to jest za znak? Nie dajcie... Co? Nie dobijaj mnie, mam swoje lata, zwolnij 30. Dobra. Jak będę jechał 30, to się nie wyrobię na następny przystanek. No, tak nie można. No trochę spóźnienia mam, 30 sekund. Takie spóźnienie to nie jest spóźnienie. Pierwszy raz mapę gram. Na Berlinie po 10 minut miałem spóźnień, bo pierwszy raz mapę grałem. Ale jest elegancka ta mapa, chyba będę ją grał cały czas. Na pamięć się <laughs> nauczę tej mapy chyba. Ale elegancka mi się podoba strasznie. Napiszcie w komentarzu, czy wam się też podoba. Szkoda, że wcześniej. Szkoda, że zacząłem po prostu na tych Berlinach jeździć, nie Berlinach, na tych podstawowych mapach tej gry. A jakbym od razu na tej mapie zaczął, to od razu lepsze wrażenie gry. Czuję się po prostu, jakbym był w Polsce. No i jestem na mapie w Polsce. No tu stromy zjazd zaznaczony. Ale urozmaicenie jest na tej mapie i ja. Ale dałem czadu teraz. Z 80 chyba jechałem. Ale nie narzekają pasażerowie, czyli dobrze jadę. Nie za ostre zakręty, nie za szybko. Wszystko im odpowiada. Dobra, mamy czerwone.
I z temperaturką trafiłem od razu, 25 stopni ustawiłem. Nikt nic nie narzeka, tylko raz mi powiedzieli i już pięknie wszystko. A tu są może zapowiedzi. Co to jest za przycisk? No to może zapowiedzi są. Ale nikt nic nie gada. Dobra, zielone mamy. Ojej, moja wina, moja wina. Za szybko. Za szybko chciałem, no. Minuta spóźnienia mam. <clears throat> Lecimy. No i czekajcie, i teraz powinno zapowiedzieć. No ale nie zapowiada. Chyba to był przycisk od zapowiedzi. Nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje. Aż mi się nie chce kończyć grać, nie? A znowu niedługo do pracy jadę i muszę zaraz kończyć. Za małe łuki robię jeszcze tym autobusem. Czy to jest ostatni mój przystanek na dzisiaj? Tak jest. Zero opóźnień. Trasa bardzo fajna, mapa bardzo fajna, autobus też się spisał fajnie. Szkoda, że nie było jeszcze napisane na autobusie jaka linia i w ogóle. Szkoda, że nie było zapowiedzi, to jest 2 i szkoda, że nie kupowali biletów, to jest 3. Ale wszystko było ładnie, dobrze zrobione, więc nie wiem dlaczego. Dzięki za oglądanie trzeciego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobała mapka i było fajnie. I zapraszam do czwartego odcinka, gdzie prawdopodobnie będziemy jechać tą samą trasę, tylko z powrotem. Dzięki, na razie, cześć.